Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Miast w Paincie. Właśnie, pokazała mi się chmurka z problemem, że meteoryt spadnie na miasto. Patrzyłem, że to zaraz będzie. Muszę zrobić jakiś bunkier. Okej. Okej, mam pomysł. Może tutaj zrobię takie coś. O, z wyznaczoną strefą właśnie. Dlaczego ja tego nigdy nie zrobiłem? Mogę zrobić taki kwadrat dróg z wyznaczoną strefą. I będą wielkie budynki. Właśnie. Okej, jest. Teraz bunkier. Tutaj, ale to jest szary. Taki jest bunkier. Okej. Ta strefa jest fajna. Okej. Teraz... Aha, to nie jest kręta droga. Okej. Cofnij. Że rzeczywiście zrobię tak. Okej. Okej, i tutaj bym jakieś wyższe sklepy zrobił. Nie, nie, nie. Zrobił po prostu taką strefę sklepów. Nie, nie, nie. Mogę jeszcze tak zrobić. O właśnie. Cofnij, cofnij. Okej. Żebym miał całe miasto w strefie komercyjnej. Co to by było? Okej. O nie, już się zaczyna. Okej, już leci. Okej, teraz muszę to usunąć. Na zielone. W taki sposób się usunę. A to jest narzędzie do usuwania.
Aha, to nie był dobry pomysł. Okej. Na szczęście udało mi się go usunąć. Wystarczyło kliknąć cofnij. Czyli to nie był jakiś wielki problem. Okej. To też mogę wymazać. Bo takie wiadomości, które nic nie oznaczają, się wymazuje w taki sposób. Okej. Teraz myślę, że bym zrobił taką wiejską drogę. Tutaj. Cofnij. Cofnij. Bo tu nie ma żadnej drogi przecież. Co się dzieje? Właśnie tego nie lubię w tym. Okej. A co z przemysłem? Tutaj bym zrobił taką polną drogę właśnie. I co teraz? Teraz jeszcze bym chciał coś ulepszyć w tym mieście. Okej. To wieżowce mi jedynie zostały. To jest strefa wieżowców. Okej. Cofnij. Jaką chcę mieć strefę wieżowców wielką? Okej, tak. Okej. I tyle teraz wypełnienie. Wypełnienie. Nie takie wypełnienie, tylko takie. Okej. Okej. Teraz będę musiał tą drogę jaką asfaltową poprowadzę.
Okej, teraz bym tutaj wieżowce sklepy zrobił. Jakie to są? Jaki to jest kolor ten? Okej. I tutaj. Okej. Jeszcze tutaj bym mógł. Właśnie. Czy gdzieś jeszcze bym mógł jakieś takie sklepy zrobić? Nie. Okej, to co bym mógł zrobić? Metro. Stację metra pierwszą bym zrobił. Które to był kolor metro. Tutaj. Tory metra będą prowadzone tutaj. Fajne jest to, że wystarczy zrobić przystanek, a te tory metra same się zrobią pod ziemią właśnie. Okej, gdzie jeszcze trzeba było dojechać? Tutaj na pewno. Cofnij. Nie muszę cofać, okej. To dobrze. Tutaj. Okej. I jeszcze zajezdnię metra to bym zrobił już całą taką. Okej. Ale myślę, że to już na tyle w tym odcinku. Cześć, cześć.